O, czas. Może wsiądę do samochodu. I pojadę może gdzieś. Jadę sobie, a tu wszyscy biegają wokół mnie i ciągną i a ja jadę sobie gdzieś, bo czasami
O, siostra, szukałam cię. Gdzie ty byłaś?
spałam sobie, ale pomyślałam, że może się przejadę gdzieś. Wskakujesz?
No. Ała. Uuu, ty chcę, ale gdzie jedziecie?
Do domu. Ja się chcę przejechać.
Aha, bo ja do kina. Ale nie dziękuję, ja idę tak taksówką.
No to mogę cię zawieźć. Ja też jestem taksówka, ale nie tak.
Ech, jest trochę ciasno. Tak ciasno, że prawie... Nie, nie jest tak ciasno. Wow, wow, nie. Już wolę tak siedzieć, ała. No lepiej nie być. Ej, pani, ja tu przechodzę.
No.
Ej, pani, ja tu przechodzę może.
Ale przepraszam, nie ma tu pasu, więc mogę jechać.
No właśnie, inną drogą się jedzie. Za bezczelnie nie byś.
Ola, daj na przerwę.